Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. polityki gospodarczej polskiego rządu, polskich zasobów naturalnych czy wyborów do Parlamentu Europejskiego.
No i teraz już oddajemy głos publiczności. Jest kolega Paweł Kryszczak z mikrofonem. Proszę.
Proszę się o przedstawienie i zadawanie pytań bez zbyt długich wypowiedzi.
Tak, i proszę mówić, do kogo jest adresowane pytanie.
To znaczy Darek Bujczewski, oczywiście strona społeczna, jak zwykle. Panie Michalkiewicz, ja nie będę jak gdyby być może sugerował tego w sposób jakiś złośliwy czy inny, żeby tutaj nie sugerować pewnych kwestii. Ja uważam, że czas najwyższy jest na to, żeby po prostu mówić prawdę. W wielu kwestiach dzisiaj pan się w ogóle mija z prawdą, żeby nie powiedzieć ostrzej. Ja mam taką prośbę, jako Polak przede wszystkim, proszę dalej nie szerzyć tej teorii, którą nawet pan dzisiaj starał się tutaj nam po raz kolejny przedstawić. Ja odniosę się do kilku kwestii, nie będę panu zadawał pytań, bo wiem, jaka będzie odpowiedź.
Zadanie pytań.
No, pytanie.
To dobrze. To ja zadam panu pytanie. To znaczy, proszę mnie nie cenzurować, to jest takie tak na początek, bo walczymy cały czas z cenzurą, prawda, na dzień dzisiejszy. Pański przykład, który pan podał, pańskiej działalności wcześniej gospodarczej, to już pan po raz kolejny o tym przykładzie mówi. Uważam, że nie ma to żadnego odniesienia do sytuacji w Polsce, to jest po pierwsze. I tak, czy pan popiera obecną politykę naszego, w mojej opinii powiedziałbym nawet nie rządu, która zmierza do tego, że wszyscy polscy przedsiębiorcy padają jak przysłowiowe muchy. Zielone światło jest dla korporacji, totalnie zielone światło dla korporacji zachodnich. Ja podam państwu tylko taki przykład na temat wywożonych pieniędzy w ciągu jednego roku. Wywiezione pieniądze, które powinny korporacje płacić, a nie płacą, ja mówię w tym przypadku o sklepach wielkopowierzchniowych, wywożą takie kwoty pieniędzy z Polski, że w ciągu jednego roku moglibyśmy wybudować 1666 kilometrów kwadratowych autostrady. A ile autostrad powstaje w naszym kraju, to my doskonale wiemy. Dług publiczny. Czy wierzy pan w to, że my kiedykolwiek dług publiczny spłacimy? Powiedział pan, że nie. Oczywiście, jak można spłacić dług, który jest jak gdyby odnośnikiem takiego samego jak dług frankowy? On jest nie do spłacenia. Na przykładzie mojego kolegi, tak jak pan podał, że popełniają ludzie samobójstwa, to mój kolega wziął kredyt 420 tysięcy, spłaca, spłaca 2008 roku, ma go 630 tysięcy na dzień dzisiejszy. No więc pytam, czy to jest... A pan Morawiecki myślę, że wie, co robi. W związku z powyższym, panie Michalkiewicz, niech pan po prostu szczerze zacznie mówić, a ja panu zadałem pytanie, czy pan popiera tą politykę obecną w stosunku do naszych, a jeżeli pan jej nie popiera, to co pan robi, żeby ratować naszych przedsiębiorców?
Usłyszałem.
Przecież to wszystko upada i tu nie trzeba. Czy jesteśmy okupowanym państwem? Tak, jesteśmy okupowanym państwem, odpowiadam.
Proszę już kończyć.
Sekundę, jeszcze jedną sekundę.
Bardzo dziękujemy.
Proszę pana, no skarcił mnie pan bardzo
Naprawdę, bardzo proszę już.
Ale to delikatnie.
pryncypialnie.
Skarcił mnie pan bardzo pryncypialnie, zarzucając mi mijanie się z prawdą, ale nie podał pan żadnego przykładu.
Bo nie mam czasu.
Przyjmuję to do wiadomości, albo nie ma pan pomysłu.
Mam.
Teraz ja mówię. Albo nie ma pan pomysłu, więc
Mam.
no to się cieszę. Niech pan je wprowadzi w życie jak najszybciej. I tyle mogę panu poradzić. Natomiast proszę bardzo.
Dziękuję. Dlatego zadaję więcej pytań.
Proszę bardzo. No i bardzo dobrze.
Kupiłbym kilka pańskich książek jeszcze dzisiaj, ale czy dostanę fakturę od pana, bo na stowarzyszenie?
Nie, nie dostanie pan.
Dlaczego?
Bo to nie ja sprzedaję.
Ale są pańskie książki.
A to mojego autorstwa. Proszę pana, chce pan mi zadać pytanie, czy chce się pan ze mną wykłócić? Czy pan się chce ze mną wykłócić? Bo chyba taka intencja panu przyświecała.
Pełnym szacunkiem.
I nie, nie ma pan do mnie żadnego szacunku i nie wymagam.
Prosiłbym o zadawanie kolejnych pytań.
Proszę państwa, nie popieram polityki obecnego rządu. Wielokrotnie dawałem temu wyraz publicznie. No i tyle. I co robię, żeby przedsiębiorców tu wspierać? Nie mam takiej możliwości, żeby wspierać przedsiębiorców. A co by mi pan rozkazał zrobić?
Ja nic.
No to proszę cicho siedzieć.
Ja mogę tylko... Ja mogę tylko państwu powiedzieć, przepraszam, ja mogę tylko państwu, dobra, ja mogę panu tylko dopowiedzieć, że 5% budżetu państwa co roku wychodzi za granicę, bo o to panu chodziło. Tak jest, 5% korporacji budżetu państwa to jest 50 chyba 5 miliardów wyprowadzają za granicę. To jest prawda i nikt nad tym się nie pochyli, ale oni szukają pod Tuszynem u tych małych biedaków, co sprzedają spodnie, pieniędzy. I to jest ta tragedia. Krzysiu, proszę.
Szanowni Państwo, Krzysztof Tytko, nie chcę się przedstawić, ale proszę mi pozwolić dwa słowa, jakby dłużej się przedstawić. Tylko dlatego, żeby się uwiarygodnić to, co chcę tutaj powiedzieć. Proszę Państwa, jestem byłym dyrektorem kopalni Czeczot, jestem byłym prezesem trzech spółek notowanych na giełdzie warszawskiej, jestem byłym prezesem fabryki zaplecza górniczego, jestem byłym prezesem firmy Joint Venture Polska-Chiny, jestem po wielu kursach, mam skończone studia SGH i inne tutaj. I dzisiaj się zwracam, przyszedłem tutaj, bo chciałbym się zwrócić do pana Michalkiewicza z apelem, aby zaprosić go, ponieważ z organizatorami uzgodniłem, że 24 marca, panie Stanisławie, jest tutaj wolna sala i zapraszam.
Jeszcze nie jest uzgodnione, więc...
A to dobrze.
To więc w związku z tym, proszę Państwa, że dzisiaj debata jest na temat ile państwa, a ile wolnego rynku. I to jest bardzo ważny temat, ale ja chcę Państwu zwrócić uwagę, że czy zasoby naturalne Polski, największe bogactwo, które może decydować o przyszłości Polaków na wiele pokoleń, one jest w największym stopniu zagrożone przejęciem przez obce kapitały. Więc dzisiaj chciałbym zaprosić pana Michalkiewicza. A dlaczego pana Michalkiewicza? Bo pan Michalkiewicz pozwolił sobie w kilku ostatnich wystąpieniach podważyć moją wiarygodność w zakresie tego, co ja mówię, i dlatego jest to tak ważna sprawa, panie Stanisławie, że serdecznie pana proszę o to, to jest dla dobra polskiego narodu. Niech polski naród rozstrzygnie, czy w tej kwestii pan ma rację, czy nie, czy ja. Ja nie chcę udawać w tej chwili, ma to rozstrzygnąć widownia. I bardzo bym prosił organizatorów, żeby zrobili taką sama debata jak dzisiaj, ta 4-godzinna, bo to jest tak ważny temat, bo jeśli tej debaty nie będzie, bo od tej debaty, od świadomości, proszę państwa, społecznej, bo my jako polski naród nie wiemy, co jest pod naszą ziemią i jaki to jest potencjał. My jesteśmy okłamywani przez kolejne rządy, więc ja nie mam pytania. Ja nie mam pytania. Publicznie kieruję apel do pana Stanisława Michalkiewicza. W wolnym czasie, panie Stanisławie, proszę tutaj, jeśli pan miał odwagę podważyć moją intencję do tego, co robię i kwalifikacje, to proszę to udowodnić w debacie publicznej na żywo przed tego. Dziękuję bardzo.
Proszę pana, nie podważałem ani pańskich intencji, ani pańskich kwalifikacji, bo nawet ich nie znam, szczerze mówiąc. Natomiast to, co powiedziałem? Otóż powiedziałem, że trochę się dziwię, że pan, będąc przekonany, iż pod powierzchnią polskiej ziemi kryją się takie bogactwa, że pan ich nawet nie spróbował eksploatować. To i nadal się temu dziwię. I nadal się temu dziwię.
Jednym zdaniem tylko.
Nie, nie żartuję.
Pan żartuje.
Nie, nie żartuję.
Panie Stanisławie,
Umniejsza pan. Umniejsza pan tego człowieka.
Proszę pana,
Prosiłbym o przejście do kolejnych pytań.
ja nie mam takich ambicji.
ale proszę Państwa, jeden.
Nie, no, dlaczego? Dlaczego mam zacząć? No, ale nie mam ochoty.
Jak tak się można w ogóle zachowywać?
A jak się zachowywać?
No?
Co mi pan tu imputuje? Co pan sobie wyobraża, że kim pan jest do diabła?
Panie Stanisławie, ale...
Tak? Niech pan, ma pan świadków na to?
Panie Stanisławie, ja proszę pana, ja tylko jednym pytaniem odpowiadam panu Michalkiewiczowi.
Proszę o przejście do kolejnego pytania.
Pan Michalkiewicz tutaj mówi, jaki u nas system kompradorski istnieje. Tylko osoby, które mają inicjatywę, które są wykształcone, które są przedsiębiorcze, bez dostępu do sitwy nie mogą nic zrobić.
Krzysiu, ja odpowiem.
Ale momencik tylko, ja odpowiem. Kopalnia Krupiński, która została zlikwidowana przez ten rząd. Ja wykazałem inicjatywę całkowitą, żeby tą kopalnię uruchomić od nowa i uwłaszczyć dla tej kopalni społeczeństwo lokalne, jak również wszystkich górników. Nie mogłem. Dlaczego? Bo nie dostałem informacji, na której mógłbym zrobić biznesplan i z tym biznesplanem mógłbym przejść do potencjalnych akcjonariuszy, żeby zainwestowali. Na tym polega, panie Stanisławie, ta różnica, że pan mi zarzuca dlaczego, to ja panu odpowiadam.
Ja panu nic nie zarzucam. Ja panu niczego nie zarzucam, tylko podczas rozmowy w mediach narodowych, kiedy mówiłem na ten temat, że się dziwię, że pan tego nie eksploatuje, redaktor prowadzący powiedział, że pan nie ma środków, kapitału. Ja powiedziałem, że to nie powinna być przeszkoda, ponieważ jest coś takiego jak spółka akcyjna i przy pomocy spółek akcyjnych były przeprowadzane ogromne przedsięwzięcia gospodarcze, jak na przykład przekopanie kanału Sueskiego i tak dalej. Nie ma zakazu, żeby tworzyć spółki akcyjne, więc jeżeli ma pan pomysł na eksploatowanie tych bogactw, to niechże pan to zrobi. Pan ma kwalifikacje, był pan dyrektorem kopalni, był pan prezesem różnych spółek, ma pan kwalifikacje, ma pan doświadczenie, więc niech pan to robi. Natomiast wie pan, pan przecenia moje możliwości, że ja tutaj w tej debacie z panem coś takiego powiem, co by tu zmieniło sytuację polityczną i gospodarczą w Polsce. Nie mam takich możliwości. Natomiast powiadam, podtrzymuję pogląd, że się dziwię, bo no jak ja bym był przekonany o tym, że takie bogactwa są i jeśli bym był przekonany o tym, że mam kwalifikacje, żeby to robić, no to bym to zrobił.
Państwo mi nie daje możliwości dotarcia do informacji, na bazie której zrobiłbym biznesplan i mógłbym iść do akcjonariuszy, żeby zainwestowali.
Momencik. Krzysiu.
Nie wiem, to proszę pana, niech pan doprowadzi do zmiany rządu, skoro ten panu nie chce dać informacji.
Rozmowa panów jest troszeczkę nie tak. Otóż na moim przykładzie osobistym, gdzie dotknąłem problemu, pan Zibrow, chyba tak się nazywa, to był austriacki milioner, chciał w Polsce Zbudować dwie kopalnie węgla koksowniczego, który jest bardzo potrzebny w Polsce i miał najnowsze technologie ściągnąć do Nowej Rudy, między innymi Wałbrzycha, gdzie jest bezrobocie, w ogóle tam jest dramat. I co się okazało? Że jego pieniądze i jego najnowsze technologie w ogóle nie grają roli. Przyszedł osobiście do mnie, żebym się stawił do pana Mateusza Morawieckiego z interwencją, żeby mu pozwolono, bo państwo wydaje koncesję na to. Dzisiaj mamy sytuację, że złoża pod Nową Solą są warte, nie pamiętam, to jest straszne pieniądze i koncesja będzie sprzedawana obcym kapitałom na wydobycie miedzi. I oto w tej chwili jest cała dyskusja. Musimy zrozumieć, że nasze w tej chwili już nasze dobra naturalne, o których mówimy, już są poza zasięgiem naszego państwa. To już wchodzą korporacje z potężnym kapitałem i one dlatego nie pozwalają wielu naszym przedsiębiorcom, już nie mówiąc, że nasi przedsiębiorcy nie mają takiego kapitału, bo to od tego zacznijmy. Jeśli państwo nie stanie po stronie naszego przedsiębiorcy, który ma kapitał nawet i stworzy spółkę akcyjną, to jeszcze musi mieć dostać zgodę państwa. I to jest kolejny dramat, a tutaj takiej zgody niestety nie ma, bo inne korporacje już wchodzą, bo to jest poza nami. I to jest ten problem, o który panowie się kłócą. Dziękuję.
Proszę o kolejną osobę.
Nie kłócimy się, tylko pan Tytko mi zarzucił, że podważam jego kwalifikacje. W związku z tym wyjaśniam, że nie podważam jego kwalifikacji, których nawet nie znam, więc nie mogę podważyć, tylko powtórzę jeszcze raz, że dziwię się, iż nie podejmuje eksploatacji tych bogactw, o których istnieniu jest przekonany.
Bo nie ma szansy. No.
No, a nie ma szans, ale to przed chwilą, Józek, przed chwilą powiedziałeś, że nie ma szans, dlatego że państwo mu nie pozwala. Więc powinno mieć państwo tutaj decydujący głos w tej sprawie, czy nie?
Przepraszam, czy pan przyjmie zaproszenie do debaty? Czy pan przyjmie zaproszenie do debaty?
Nie wiem, jaki cel by miała ta debata i jaki był przedmiot. Proszę.
Czy zasoby naturalne w Polsce warte setki milionów złotych mają odbudowywać kapitał polski czy zagraniczny? To jest temat.
Proszę pana, nie mam tutaj w tym zakresie dostatecznych kompetencji, żebym się w sposób...
No proszę, jak pan nie ma, to proszę nie krytykować mojego projektu.
Przepraszam.
Ja nie znam pańskiego projektu. Jeszcze raz powtórzę, że dziwię się, że pan przekonany o wielkiej wartości bogactw nie podejmuje się ich eksploatacji. I na razie nie uzyskałem żadnego wyjaśnienia, dlaczego tak jest.
Prosiłbym wrócić do naszego tematu rozmowy i nie skupiać się.
Nie tylko pan jest przekonany, ale inni ludzie Z dziedziny zasobów są również przekonani, nie tylko pan.
Przepraszam.
Już bardzo prosimy o zakończenie tego tematu, bo musimy inne pytania.
Kolejne pytanie będzie.
Proszę Państwa, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, potem tylko jeden moment i już jest Nowy Rok, no a później styczeń, luty, marzec, kwiecień, w kwietniu Wielkanoc, a zaraz po świętach Wielkanocy, to znaczy miesiąc po świętach Wielkanocy, będą wybory do Parlamentu Europejskiego. No więc już dzisiaj widać objawy amoku, to znaczy, ponieważ konkurs na te synekury lukratywne został właściwie już otwarty, czy się otwiera na naszych oczach, więc objawy amoku się zaczęły. Będziemy z satysfakcją obserwowali, jak będzie amok narastał. Gdzieś właśnie w okolicach Wielkiej Nocy <laughs> kulminacja nastąpi, no a potem te lukratywne mandaty zostaną rozdysponowane, lud zasiądzie na mandatach zadami swoich przedstawicieli, no i wtedy nastąpi bolesny powrót do rzeczywistości. Ale zanim nastąpi bolesny powrót do rzeczywistości, to nasi umiłowani przywódcy stręczą nam rozmaite iluzje. No i pobożny poseł Gowin, który założył lazaret dla ofiar rozmaitych rozłamów partyjnych pod pretensjonalną nazwą Polska Razem, stręczy zdumionej publiczności pomysł, żeby rodzice głosowali również za dzieci. No ale ponieważ konstytucja powiada, że trzeba szanować poglądy dziecka już w miarę, kiedy ono tych poglądów się dorabia, no to na przykład nastolatkowie, którzy miewają czasami poglądy polityczne, bo na ogół to niekoniecznie, ale niektórzy miewają, no to żeby 1/20 czy 20% głosu, 1/5 głosu, żeby oni jednak mogli oddać. Proszę Państwa, rodzi to pewien dodatkowy problem, bo już dzisiaj przy tym sposobie liczenia głosów, jak towarzysz Stalin mówił, że nieważne kto głosuje, więc mogą i dzieci, tylko ważne kto liczy głosy, <laughs> prawda? Więc już teraz przy tym systemie liczenia głosów, kiedy dzieci jeszcze nie głosują, ruskie serwery rozgrzewają się do czerwoności, a co mówić wtedy? Już wtedy nikt by nie doszedł prawdy, w związku z tym razwiedka mogłaby od razu wyznaczać termin, znaczy od razu z góry wyznaczać wyniki wyborów i tak nikt by tego nie był w stanie sprawdzić. W związku z tym nie jest wykluczone, że jakiś szatan pobożnemu posłowi Gowinowi sklep podszepnął taki Taki pomysł. Ale to jeszcze nic w porównaniu z pomysłem, który zaprezentował pan prezes Jarosław Kaczyński. I to zupełnie serio, podobno bez prochów, które tak mu zmieniły osobowość podczas wyborów prezydenckich, to tym razem bez prochów i na trzeźwo powiedział, że wie, jak zdobyć bilion złotych i to podkreślił jeszcze, że nie, to nie pomyłka, że 1000 miliardów złotych, żeby oczywiście, kiedy obejmie władzę, no bo przedtem to nie, gdy tylko w Polsce obejmę władzę, to je zainwestuje. Proszę Państwa, to jest propozycja podobna do tej, jaką w swoim czasie złożył nasz Kukuniek. Tylko Kukuniek mówił o 100 milionach dla każdego, podczas kiedy pan prezes Kaczyński, domyślam się, że ten bilion złotych to od każdego <laughs> by chciał jakoś wydrenować, biorąc pod uwagę liczbę mieszkańców, jaka rzeczywiście w Polsce przebywa, to znaczy około 35 milionów, bo 3 miliony już zdążyły wyemigrować albo umrzeć, no to na każdego by wypadło około 30 tysięcy złotych, dokładając do tego prawie drugie 30 tysięcy złotych, które przypada z racji długu publicznego, no to ładny interes. Do końca życia byśmy się nie wypłacili, zwłaszcza gdyby te inwestycje, które pan prezes Kaczyński nam tutaj obiecuje, okazały się nietrafione, bo nie zapominajmy, że Edward Gierek też pożyczył 40 miliardów dolarów na inwestycje, no, które w większości okazały się nietrafione, co zresztą go zgubiło. Więc proszę Państwa, taka to jest sytuacja, ale to przecież nie jest ostatnie słowo, ten bilion złotych, bo jeszcze SLD się nie wypowiedziało. No i dziwnie osobliwa trzotka posła Palikota. Co prawda dziwnie osobliwa trzotka posła Palikota prochu tam nie wymyśli, tym bardziej, że dostała ostatnio po nosie od niezawisłego sądu, który uznał, że krzyż w sali plenarnej Sejmu nie powinien być wcale, nie musi wcale być usuwany, ponieważ jest trwale obecny w przestrzeni publicznej. Dziwnie osobliwa trzotka posła Palikota zazgrzytała zębami, aż iskry poszły, tak jakby stado szatanów tam uprawiało bliskie spotkania trzeciego stopnia. No i na pewno z jakąś ofensywą wystąpi, ale ponieważ pobożny poseł Gowin właśnie przejął inicjatywę w zakresie hasła przyjazne państwo, to rozumiem, że poseł Palikot i jego dziwnie osobliwa trzotka będzie już na trwale delegowana na odcinek światopoglądowo-genitalny.